Cześć, to znowu my, czyli Marta Ulman i
Kuba Kwaczyński, mamy na to slajd.
mamy na to slajd. Dziś będzie dość wyjątkowy, bo to pierwszy odcinek, w którym pojawi się kto?
No nie kto inny jak Donald Trump, czyli prezydent Stanów Zjednoczonych.
Jeszcze prezydent. Zobaczymy, jak to będzie niebawem. Zaczynamy!
Mamy na to slajd.
Z tym Trumpem to od razu wyjaśnię, że to był taki chwyt, żeby przyciągnąć waszą uwagę, bo on owszem będzie, ale będzie bohaterem dość epizodycznym. Natomiast o polityce będzie sporo, bo dzisiaj się zastanowimy tak naprawdę, po co nam rządy, skoro to marki mają ratować świat. I rok 2020 na pewno był zaskakujący dla wszystkich z nas, no bo do tej pory wierzyliśmy, że pewne w życiu są trzy rzeczy, czyli podatki, śmierć, no i wybory, a okazało się, że nawet te wybory nie są gwarantem, nie są pewne, a te szczęście odbyły się w końcu. No i to był też taki okres, zawsze ten okres przedwyborczy jest takim momentem, gdzie naprawdę nasi złotouści politycy sprzedają nam tak wspaniałe wizje świata i naszej przyszłości. Dowiadujemy się, kto jest człowiekiem, a kto jest ideologią. Naprawdę można odkryć niesamowite historie. No i tak naprawdę te wybory wydają się bardzo istotne, natomiast pojawiają się głosy wśród marketerów, że dużo ważniejsze od tych wyborów co 4 lata przy urnach są te nasze codzienne wybory przy półce sklepowej.
To porównanie nie jest wcale tak bez przyczyny, bo jeżeli sobie porównamy to, co wmawiają nam politycy i to, o czym mówiła Marta przed chwilą, z tym, co się pojawia w komunikatach prasowych, często w kontekście akcji organizowanych przez marki w ramach zaangażowania społecznego. Kiedy to sadzimy lasy, ratujemy dzieci przed biedą, kiedy to uczymy ich edukowania, czy uczymy ich jedzenia zdrowej żywności. W zasadzie, kiedy zbierzemy sobie ich argumenty i cytaty z wypowiedzi prasowych, z wypowiedziami polityków, to naprawdę mamy pewne déjà vu, że w zasadzie marki z partiami zamieniły się miejscami i mamy takie zdania jak chociażby: chcemy szerzyć ideę aktywizmu w biznesie, jestem ambasadorką radości, wspólnie z partnerami możemy dokonywać pozytywnych i realnych zmian w otaczającym nas świecie. To nie są cytaty z przemówienia Aleksandra Łukaszenki, tylko cytaty wypowiedzi prasowe marketerów na temat ich akcji. Zadaliśmy sobie przez to pytanie, czy może tak bardzo buńczucznie, może powinni marki zamienić się miejscami i przejąć rolę rządów w zmienianiu otaczającego nas świata.
Zadaliśmy to pytanie sobie, ale zadaliśmy też je marketerom, bo przeprowadziliśmy takie badanie na grupie kilkudziesięciu polskich marketerów, gdzie zapytaliśmy m.in. o to, ale też o inne rzeczy. I takie pierwsze pytanie, które im zadaliśmy, to dotyczyło tego, czy w ogóle marki powinny pomagać. I tu na szczęście, bo ja jestem trochę idealistką i taką aktywistką, pojawiła się odpowiedź 100% tak, marki muszą, powinny pomagać. I to jest super i my w to w ogóle totalnie z Kubą wierzymy, że marki mogą robić dobre rzeczy. Natomiast okej, powinny, a co w takim razie robią?
No i dla nikogo nie będzie zaskoczeniem, że zakres pomocy w zasadzie pokrywa się z tym, co też widzimy w materiałach chociażby prasowych, które są publikowane przez marki, bo na pierwszym miejscu jest aktywizm środowiskowy. No i są to przede wszystkim jakieś kampania czy działania odnoszące się do zapobieganiu zanieczyszczaniu środowiska czy katastrofie klimatycznej. Na drugim miejscu jest taki szeroko pojęty worek aktywizmu społecznego, tam mamy i prawa mniejszości, i też działania edukacyjne, czy też związane z ochroną zdrowia. Na szarym końcu chyba takie najmniej spektakularne z punktu widzenia wizerunku marek, jak aktywizm polityczny czy ekonomiczny. To też wynika ze specyficznej jakby typologii takiego wsparcia i to są chyba te mniej sexy tematy.
No i chyba takiej tej dojrzałości i marek, i rynku w ogóle, i też konsumentów, nie? No bo jakby trudno też to wytłumaczyć ludziom, że i powiedzieć, no chyba, że ktoś był fanem czy House of Cards, czy innych tego i wie, jak to działa od kuchni, że faktycznie bilionerzy, właściciele marek, korporacji mają bardzo dużo do powiedzenia, natomiast no faktycznie to nie jest takie hot.
Mhm. Tak, dokładnie. Natomiast na pewno hot są cyfry, którymi się dzielą nasi marketerzy, bo jak już sprawdziliśmy i też dopytaliśmy marketerów, co konkretnie robią w ramach tego wsparcia, to na pierwszym miejscu jest wsparcie finansowe, no i wtedy bardzo łatwo jest podzielić się okrągłymi cyferkami, które zostały przekazane na wsparcie walki z jakimś problemem. Można też dowolnie i elastycznie zmieniać wartości tych kwot z roku na rok, więc rzeczywiście jest to dosyć wygodny temat, kiedy to marka tylko przekazuje pewne kwoty, a sama nie podejmuje się działań, no i tak to jest dużo, jakby żeby być fair.
Super.
Na drugim miejscu jest edukacja i też kampanie społeczne. Natomiast pytanie, czy te wszystkie działania, które tak szeroko są deklarowane przez marketerów, w porównaniu do działań, które są podejmowane w ramach rządów, jeżeli sobie zakładamy, że marki mogą zamienić się z rządami na miejsca, czy one faktycznie mają taką skalę, że cokolwiek zmienia?
No to z jednej strony, a z drugiej strony o co tak naprawdę tym marketerom chodzi, nie? Bo ty mówiłeś o tej edukacji, że ona jest na drugim miejscu i nie wiem, czy wy wiecie, bo ja o tym nie wiedziałam i nie wiem, czy się wstydzę, czy to marka powinna się wstydzić, że w kampanii świeżaków nie chodziło tylko o zbieranie naklejek i w ogóle walkę o pluszaki, ale też chodziło o edukację dzieciaków na temat tego właśnie, po jakie produkty sięgać, żeby włączały do swojej diety i zachęcić je do konsumpcji, bo może włączały do swojej diety to zbyt skomplikowane, ale żeby zachęcić i przekonać je, że borówka Basia nie jest też tylko super maskotką, ale też jest super owocem i warto po prostu zjeść.
Jeść Basie.
<laughs> Właśnie, widzisz, teraz to brzmi dramatycznie, nie?
<laughs> Ale wiesz co, powiem ci, że Biedronka chyba szła za ciosem, bo teraz trwa kampania chyba nie tak szeroka jak świeżaki pierwsze, są fajniaki, czyli już kolejna odsłona tych pluszaków i teoretycznie ona dotyczy edukacji dzieci na temat ochrony środowiska, bo możesz mieć maskotkę, która symbolizuje smok, więc jest to dosyć karkołomne, ale chyba nie o to chodzi w tej akcji, co?
Mhm. No, wydaje mi się, że chodziło o zwiększanie koszyka zakupowego i o nakręcenie sprzedaży przede wszystkim. No, ewentualnie jest to po prostu efekt poboczny, ale nie wiem.
Nie wiadomo.
Nie wiadomo, natomiast na drugiej w ogóle osi mamy działania rządu i chociażby to temat, który spędza sen z powiek i producentom żywności, napojów, marketerom, czyli podatek cukrowy. No i abstrahując od tego w ogóle, skąd ten podatek cukrowy, jakie są jakby podwaliny tego pomysłu, no to na pewno te podniesienie cen, które się zadzieje, bo te koszty zostaną przesunięte, przerzucone na konsumenta, w jakimś tam stopniu wpłynie na nasze decyzje zakupowe, no bo po prostu będziemy musieli z portfela wyjąć te trochę pieniędzy więcej, więc jest szansa, że to realnie wpłynie na nasze zachowania i nasze decyzje zakupowe po prostu.
Tak, w masowej skali. Podobna masowa skala odnosi się ochrony środowiska, czy też ochrony świeżego powietrza, jeżeli mamy kwestię dotyczącą Poznania. Nie wiem, czy wiesz, Marta, ja akurat jestem z Poznania i jest to mi dosyć znana kwestia, że całe miasto jakby jest założeniem urbanistycznym, które uwzględnia tak zwane kliny zieleni. Te kliny zieleni to są na przykład parki albo też mini laski takie na obrzeżach miast i one mają za zadanie wentylować powietrze. Jest to ciekawe założenie urbanistyczne już 100 lat temu zaprojektowane i jest ono szczelnie chronione przed zakusem deweloperów, no bo jak się domyślasz, część z tych działek jest w centrum miast. I to jest działanie, które jakby wpływa na jakość powietrza dla pół miliona ludzi mieszkających w Poznaniu. I teraz pytanie, jak takie masowe działanie, które zostało ponad 100 lat temu zaprojektowane, ma się do działania marki Converse, która rzeczywiście w ograniczonej kwestii zaangażowała się w kwestię ochrony powietrza, malując mural farbą antysmogową w centrum Warszawy, który to ma za zadanie filtrować i też edukować konsumentów w zakresie ochrony powietrza. No niestety mural, nie dość, że ma ograniczoną skalę działania, to jak każdy inny mural reklamowy umarł młodo, <laughs> ponieważ już zniknął z tej ściany, na której wisiał.
<laughs> Natomiast, żeby nie było, że my tylko disujemy, no bo to jest też tak, że chociażby edukacja seksualna Polaków, no to jest temat, który był ostatnio dyskutowany, głównie w kontekście propozycji ustaw różnych naszego rządu, gdzie mają być edukatorzy seksualni, czy w ogóle edukacja seksualna karana i jakby zakazana przez rząd, więc tu fajnie, że się pojawiają inicjatywy takie jak chociażby Durex i ich kanał Jak to robić, albo kampania OB, gdzie uczą dziewczyny i tłumaczą, na czym wygląda i miesiączka i mówią ich o jej kobiecości, o seksualności, więc to jest fajne. Natomiast no, tutaj trochę dochodzimy do takiej ściany, nie? Bo właśnie z jednej strony te działania są potrzebne i my też jakby zachęcamy do tego, żeby te działania z głową robić, a co to znaczy z głową, to zaraz o tym będziemy jeszcze mówić. No natomiast tu pojawia się właśnie to pytanie, czy my jako te marki, jako ci marketerzy faktycznie możemy zastąpić rządy. No i w tym naszym badaniu, o którym...
Chyba nie.
No, czy zaspoilerowałeś mi wyniki badania, Kuba?
No ale mówię to, co chyba każdy ze słuchaczy sobie myśli w głowie, ale dobrze, mamy na to papiery.
No i cyfry, bo generalnie, tak jak Wam wspominaliśmy o tym naszym badaniu, to też o to ich zapytaliśmy, tych naszych badanych, czy uważają, że marki, prowadząc tego typu działania z zakresu odpowiedzialności społecznej, mogą zastępować działania rządów właśnie w wybranych obszarach. I dobra wiadomość, dobra, bo chyba to znaczy, że jednak są wśród nas idealiści.
Tak, dokładnie.
Jest taka, że 39% powiedziało, że tak. No natomiast większość zdecydowana, czyli 61% osób powiedziało, że nie, że marki nie mogą zastępować rządów. No i skąd ten brak optymizmu bądź wiara w nasz rząd?
No, dopytaliśmy o to też naszych badanych, bo tych, którzy odpowiedzieli negatywnie, dopytaliśmy, dlaczego tak uważają i okazuje się, że dwie kwestie wybijają się najbardziej. Jedna jest dosyć oczywista i ona też, te przykłady, które wam wymieniliśmy, miały na celu pokazanie, że skala działania marek jest dużo mniejsza i o tej skali sami marketerzy mówią, że nawet jeżeli marka jest liderem na rynku napojów gazowanych typu cola, <laughs> to nie jest w stanie zmienić otaczającego nas świata tylko swoimi działaniami. No ale druga kwestia jest bardzo zastanawiająca, bo marki przyznają się, że w kwestii niektórych działań tak naprawdę to rządy ponoszą pełną odpowiedzialność za zmianę tak naprawdę tego, co się wokół nas dzieje. Co jest ciekawe, bo z jednej strony marki czerpią pełnymi garściami z tej narracji takiej sprawczości, że jesteśmy w stanie zmienić świat, kupując nasze produkty i wdrażając pewną politykę środowiskową chociażby, ale kiedy przychodzi co do czego i pada pytanie dotyczące skali działania czy też intencji, nagle tutaj marketerzy mówią, no hola, hola, my tak tutaj nie mówiliśmy poważnie, bo to jednak jest działanie rządu. My tak tylko na niby mówiliśmy, bo trochę, trochę z tego taki się jawi jakby taka deklaracja. No i pojawia się pytanie tak naprawdę, może w ogóle nie powinniśmy tutaj zupełnie podejmować się żadnych działań, skoro zarówno sami marketerzy mówią o ograniczonej skali, o ograniczonej odpowiedzialności, może powinniśmy sobie darować działania z zakresu odpowiedzialności społecznej, jeżeli jesteśmy nieczułymi draniami i uważamy, że nasza organizacja żyje w próżni. Można byłoby tak podejść, ale są dwie kwestie, o których musimy pamiętać, że my nadal prowadzimy biznes i nadal to, co robimy jako marketerzy, ma służyć marce, więc musimy troszkę też reagować na to, czego oczekują od nas konsumenci. No a druga rzecz jest taka, że ci konsumenci oczekują bardzo konkretnych działań ze strony marek.
Tak, i to szczególnie widać na tych młodych, czyli zetkach, które są teraz absolutnie oczkiem w głowie wszystkich niemalże brandów i marketerów, bo oni jakby mówią, że dla nich bardzo jest ważne to, że marki angażują się i wspierają lokalne społeczności, inicjatywy, które dla tych młodych ludzi są ważne i biorą w nich udział. Natomiast co ciekawe, jeszcze ważniejsze jest to, że te marki sprzedają albo że oni, ci młodzi, mogą od tych marek kupić produkt, który powstał zgodnie z ideą sprawiedliwego handlu. No to jakby to mówią młodzi, ale my też was zachęcamy, bo my naprawdę głęboko wierzymy w to, że możemy robić dobre rzeczy. Natomiast pytanie pojawia się, które też już wcześniej zaspoilerowałam, jak to robić, żeby to faktycznie z jednej strony nie szkodzić światu, być może nie rewolucjonizować go i nie naprawiać go i nie stwarzać go od nowa, ale żeby mu nie szkodzić, no a żeby jednak też dowozić to, co my jako marketerzy mamy dowozić, nie? Czyli parametry wizerunkowe i biznes.
Czyli ta nudna gadka strategów też ma swoją kontynuację w naszej prezentacji, bo jako strategzy naszym głównym zadaniem nie jest nudna, ale jeżeli powtarzamy to, wiesz, w 50 odcinkach naszego podcastu, to dla naszych wiernych słuchaczy może taka być.
Nie jest chyba taka nudna.
Ale faktycznie naszym zadaniem jest pilnowanie interesu klienta, więc w zasadzie sami klienci też muszą zadbać i powinni dbać o swój interes, więc jeżeli prowadzimy działania z zakresu odpowiedzialności społecznej, jesteśmy autentyczni także wtedy, kiedy te działania koncentrują się wokół naszego biznesu i wtedy nawet jeżeli ta skala działania jest mniejsza, ale jesteśmy wobec niej konsekwentni przez długi okres czasu, to nikt nam nie zarzuci ani koniunkturalizmu, ani tego, że ta skala działania jest malutka, bo robimy to przez kilkanaście lat. I takim dobrym przykładem jest marka Skoda, która już od parunastu lat wspiera TOPR, po prostu dostarczając im flotę do jazdy po trudnym terenie i robiąc to, nikt nie zarzuca Skodzie koniunkturalizmu, promuje swój biznes, bo pokazuje samochody naprawdę radzące sobie w bardzo trudnych warunkach i przede wszystkim, kiedy przychodzi do prawdziwej akcji CSR-owej, głośno promowanej, mianowicie dotyczącej zbierania 1% podatków, coś zaangażowała się marka na rzecz TOPR-u, to nikt też nie zarzucił Skodzie koniunkturalizmu, bo w końcu kojarzone są z tym działaniami marki już od parunastu lat.
Mhm. No i Skoda akurat jest przykładem marki, która to robi dobrze. Dużo więcej niestety jest marek, które robią to źle i to nie jest tak, że my teraz chcemy krytykować i w ogóle heheszkować tych marek, no bo trochę trzeba docenić, że oni robią cokolwiek, nie? Znaczy jakby wątpię też w intencje niektórych marek. Czy one są takie szczere, szczere i często, no ale generalnie powiem Wam o tych też bad cases, żeby też się uczyć i po prostu wiedzieć, na co zwracać uwagę, bo uwaga, błędy zdarzają się największym i tak jak stare jest pojęcie CSR-u, tak samo stare jest pojęcie różnego rodzaju washingu, który przybiera absolutnie różne formy, nawet od produktów, że mam na przykład wodę w kartonie, która okazuje się, że nie jest w kartonie, tylko jest w tetrapaku, po historie kampanijne. I tutaj mogą być takie grube błędy na poziomie wartości, ale też na poziomie samej egzekucji. Przykładem takim jest marka H&M, która w 2018 roku wypuściła pierwszą kolekcję, z której dochód ze sprzedaży był przekazywany dla społeczności LGBT+, dla fundacji, które dla LGBT+, a nie LGBT+, <laughs> to chciałam plus fundację, ale faktycznie przekazywał na organizacje, które wspierają tą społeczność. No i idea jest super i w ogóle fajnie to siedzi, natomiast no jakby rozbiło się o detale, bo okazało się, że marka H&M, czyli naprawdę gigant, przekazywał tylko 10% dochodu ze sprzedaży tejże kolekcji właśnie na te cele, a w porównaniu chociażby z Levi'sem, który jakby jest mniejszą marką, a tych funduszy przekazuje dużo, dużo więcej, no to pojawiły się głosy oburzenia i niezrozumienia.
Wiesz co, taka mała dygresja, Marta. Myślę sobie, że dla pewnej równowagi fajnie byłoby zrobić odcinek, kiedy mówimy sami o naszych największych błędach, które my popełniliśmy, bo mi się przypomina historia, jak wysyłaliśmy na moje życzenie mrożonki influencerom I to był jeden z głośniejszych błędów, które zrobiliśmy na początku mojej...
Ohoho. <laughs> No. <laughs> Ale co, roztopiły się?
No, powiedzmy, że nie, suchy lód swoje zrobił, ale moja szefowa się przeżegnała na myśl o tym pomyśle, ale wrócimy jeszcze do tego tematu, robiąc tak, że nie tylko my nie jesteśmy tacy idealni i się śmiejemy właśnie z innych, bo sami robimy te błędy, także jedziemy na jednym wózku, tylko teraz po prostu my mówimy o waszych błędach, a pewnego dnia będzie odwrotnie.
No dobra, spoko.
Jeżeli chodzi o drugi przykład, który tutaj mamy, to jest akcja Shopping for Australia, żeby też nie mówić tylko i wyłącznie o kwestiach związanych z ochroną środowiska, chociaż też ten temat pośrednio tego dotyczy. Mianowicie jeszcze pół roku temu, kiedy nikt nie myślał o koronawirusie, na pierwszych stronach gazet były płonące lasy Australii i nasze dzielne celebrytki z Małgorzatą Rozenek między innymi na czele postanowiły wesprzeć tę akcję polegającą na tym, że równowartość swoich ostatnich zakupów, na przykład dotyczących ubrań czy też kosmetyków, ta równowartość będzie przelana na konto organizacji wspierającej ofiary właśnie tych pożarów. I jakby pomysł był kuriozalny u stóp jakby jego mechanizmu, ponieważ pożary w Australii są spowodowane pośrednio poprzez nasz nadmierny konsumpcjonizm, a ten tutaj jest integralną częścią tego mechanizmu, bo im więcej Marta wydałaś na kosmetyki, tym w zasadzie większa kwota została przelana na pomoc ofiarom, więc opłacało się więcej kupić dla siebie, żeby też dwa razy tyle przekazać organizacji, więc dziewczyny szybko się wycofały z tego pomysłu, ale niesmak i ciekawy case w sumie pozostał.
Mhm. Mhm. Natomiast no, zdarza się to największym przykładem takim jest Shell, który wymyślił, że będzie zachęcał do redukcji emisji CO2 i wyprodukował w ogóle reality show podróżnicze, gdzie zadaniem użytkowników było przebyć z punktu A do punktu B, ale właśnie zakładając tą jak najmniejszą emisję CO2 i wygrywała drużyna, która tej emisji wygenerowała jak najmniej. No i to jest w ogóle pomysł kuriozalny i absurdalny, no bo jak jeden z największych trucicieli, firma, która się przykłada do tej emisji CO2, może w ogóle w takiej kampanii zachęcać do jego ograniczenia. No niech zaczną o siebie, jak powiedziała Greta, how dare you, Shell?
How dare you, dokładnie, bo wiesz co, jako fan reality show muszę przyznać, że sam mechanizm jest super, tylko że problem jest taki, że no dokładnie, <laughs> kto najmniej zredukuje.
<laughs> Nie no spoko. Mogli zrobić o emisji CO2 reality show. Niech nas zatrudnią, to im to powiemy.
Dokładnie.
<laughs>
Nie no, gdyby zaczęli tak naprawdę od siebie i by też zadeklarowali, że jakaś tam duża działania na większą skalę mają miejsce u nich i to jest jakby pierwszy element całego procesu, no to spoko, ale jeżeli jedno mówią, a drugie robią, no to bardzo łatwo się, mówiąc tak po poznańsku, wykopyrtnąć.
No pewnie, no. A to znam akurat, mimo że nie jestem z Poznania.
Może to nie jest poznańskie.
No i właśnie, no to już Kuba to zajawił, że mega istotna jest ta spójność, nie? I w sensie na poziomie naszej organizacji, na poziomie tego, co robimy, ale też na poziomie wartości, które wyznajemy, więc tu jest taki challenge, że w ogóle trzeba mieć na początku markę ułożoną i wiedzieć, o czym my jesteśmy, o jakich wartościach, natomiast no ta spójność jest naprawdę kluczowa.
Dokładnie. Spójność jest też kluczowa z punktu widzenia jakby działań koncentrujących się wokół naszego biznesu. Przykład Skody był tylko początkiem tego, co chcemy Wam właśnie powiedzieć czy przekazać, że im bliżej jesteśmy swojego biznesu, tym większa jest wiarygodność, bo rzeczywiście wtedy ta skala działania ma mniejsze znaczenie, a my sami tak naprawdę swoim działaniem, jeżeli nawet ono ma ograniczoną skalę, to pracujemy wizerunkowo, czyli nawet wracając do tego przykładu Conversa, który nie jest aż takim złym przykładem tego muralu, bo sama pani brand manager w wywiadzie się wypowiadała, że ona zdaje sobie sprawę z ograniczonej skali działania, ale chce tym działaniem edukować ludzi na temat pewnego problemu, to jeżeli taką przyjmiemy narrację, że pani mówi, świata nie zmienimy, ale coś tym ludziom powiemy, jest okej, bo wtedy też jakby ten parametr wizerunkowy Conversa, który dba o środowisko i na przykład jest on dla nich szalenie istotny, jest dla nas ważny. Drugą kwestią bycia blisko biznesu nie jest tylko kwestia wartości wizerunkowych, ale też pracy na łańcuchu dostaw i pracy nad samym produktem. Oczywiście to jest bardzo trudne i my sobie możemy gadać w podcaście, jak to jest ważne, ale zdajemy sobie sprawę, że nie każdy może to sobie przepracować tak z dnia na dzień, że na przykład zmienić dostawców albo też wprowadzić pełną transparentność jakby tego procesu, ale te zmiany mają miejsce, bo przykład negatywny H&M-u, który mieliśmy przed chwilą, dotyczący kolekcji pride'owej, jest też przykładem pozytywnym w kontekście ochrony środowiska, bo H&M razem z WWF-em od paru lat pracuje jakby nad jakością tego łańcucha dostaw i wiemy, że to jest temat gruby, musi być prowadzony na globalną skalę, ale jest, więc kto może, niech pracuje nad produktem i jego jakością.
No ale właśnie to jest super i to jest ważne, żeby nasze działania CSR miały realny wymiar, nie? I po prostu mnie to Uber wkurza, jak marki na przykład Uber wkurza.
Uber wkurza? Takie jest określenie?
No Uber to jest...
Lokowanie produktu, już zarabiamy na tym.
Nie, ale w ogóle nie chodziło mi o tego Ubera, jesteś kolejną osobą, która na to zwraca uwagę, to jest z niemiecka, że Uber, no że ponad, no nie wiem, że taki ten, bardziej, no ale mega ważne w każdym razie jest to, żeby te działania miały realny kształt, żebyśmy naprawdę nie robili kampanii o równouprawnieniu kobiet w pracy, o tym jak ważne jest, żeby kobiety zarabiały tyle samo i zajmowały menedżerskie stanowiska.
<laughs> Bolt mnie wkurza.
Jak okazuje się, że u nadawcy tego komunikatu w organizacji w zarządzie są sami panowie i generalnie tam kobiet nie uświadczysz. No to nie. Natomiast, no okej, to jest tak, jak ty wspomniałaś w tym konwersie, że ta edukacja też jest mega istotna, bo jakby jedna rzecz to, żeby coś robić, ale wiesz, to też nie jest tak, że oni tylko powiedzieli o tym, że hej, trzeba robić, walczyć ze smogiem, tylko coś faktycznie zrobili, co do tej walki jakoś tam się przyłożyło, nie? Więc jakby okej, edukacja jest super istotna i na pewno to jest tak, że to nie zmieni, wiecie, zachowań człowieka, bo to też wiemy z tego, jak po prostu nasz mózg działa, nie? Że to nie jest tak, że my się dowiemy, że palenie jest szkodliwe i przestaniemy palić. Natomiast jest to promocja pewnych postaw i jakby zachęcanie do pewnego działania konsumentów, więc okej, my wiemy, że marki nie zastąpią rządów, ale możemy tak edukować konsumentów, żeby oni podejmowali mądre i świadome i odpowiedzialne decyzje, kto w tym w tym rzędzie i w tym rządzie i na tej grzędzie zasiądzie.
Rzędzie w rządzie będzie siedział. Tak.
Więc to też jest mega istotne.
Ach, wzruszyłem się, prawie.
<laughs>
Także, żeby nie być gołosłownym, parę przykładów na koniec takich pozytywnych. Nie wiem, czy kojarzycie. Ja na przykład nie znałem tej marki w ogóle. To Marta mnie jakby wyedukowała w zakresie marki Elementy. Jest to producent odzieży z Polski, którego główną misją jest pełna transparentność i w zakresie jakby miejsca produkcji, co akurat nie jest niczym nowym, bo wiele marek z Polski chwalą się tym. Na przykład taka marka, jak się nazywa, VClaim?
Veclaim Jessica Mercedes, tak.
VClaim się chwaliła i oni się wykopertnęli właśnie na tym, ale marka Elementy produkuje swoje ubrania w Polsce, ale też to, co ważne, mówi o pełnej transparentności w zakresie ceny i struktury ceny ich produktów, więc na karcie produktowej oprócz rozmiaru i na przykład tego materiału, z którego jest wyprodukowana, jest też rozbita cena na 4 czynniki, na przykład na materiały i pracę, na podatki, koszty stałej marży i też inicjatywy społeczne. Niestety parę rzeczy jeszcze trzeba chyba poprawić, Marta, bo na przykład koszty stałej marży są w jednej części i w zasadzie ciężko zobaczyć według tej transparentności, ile marka Elementy zarabia na swoim płaszczu, ale mam nadzieję, że to jest kwestia poprawy.
No to jest początek jakiejś drogi, więc jakby doceniamy, bo są faktycznie pierwszą marką, która to zrobiła, nie?
Dokładnie. Drugą marką, która jest dużo większa niż marka Elementy, jest to marka Jordan, czy Jordan, nie wiem jak to się wymawia.
Jordan.
Jordan. Marka Jordan produkuje szczoteczki do zębów i zmierzyła się z problemem nadmiernej produkcji plastiku. No, jako producent szczoteczek to jak to, ale rzeczywiście dobrze oni się zreflektowali, bo słuchajcie, od lat 50., kiedy był boom na plastik, fantastic, zaledwie 9%, czyli w zasadzie 9 butelek na 100 zostało zrecyklowanych i wykorzystanych ponownie, co jest bardzo mało, więc Jordan zaczął od siebie, więc to jest super, że nie zaczęli szukać winnych dookoła i robić akcji edukacyjnych, tylko powiedzieli, robimy linię Green Clean, szczoteczek, które nie są pakowane w plastik, tylko w biodegradowalny papier. Jest też nawet klej, który klei tą etykietę jakby informującą o produkcie, jest zrobiony z naturalnego kauczuku, a sama marka no nie działa koniunkturalnie, bo nie zrobiła tylko tej linii i powiedziała do widzenia, temat mamy z głowy, tylko zadeklarowała, że od przyszłego roku wszystkie szczoteczki dla dorosłych, nie wiem czym się różnią od tych dla dzieci, będą produkowane z recyklowanego plastiku, więc pewna konsekwencja jest godna pochwały.
Ale w ogóle spoko, bo to, co powiedziałaś, mi się mega podoba. W sensie to jest taki też truizm, ale no myślę, że to rzadko kiedy mówimy, że zmienianie świata zacznijmy od siebie, nie? W sensie i w takim wymiarze ludzkim, ale też w takim wymiarze marketingowym i produkcyjnym, więc cool.
No właśnie. Także
No i tak właśnie trochę od siebie zaczyna Patagonia, no, która jest kultowym brandem po prostu i jakby oni wydają pieniądze na to, na reklamę, żeby zniechęcić konsumentów do zakupowania swoich produktów i zachęcają ich do naprawiania czy ponownego wykorzystania tych rzeczy, które już mają. No ale
chociaż to nie zawsze tak jest, bo niektóre kampanie rzeczywiście do tego się odnoszą, tak jak ta głośna kampania Don't Buy This Jacket, ale niektóre są po prostu neutralne.
No.
To nie jest tak, że Patagonia zupełnie mówi nigdy nas nie kup.
Tak, ale Patagonia ma jakby na to argument, no bo oni od początku swojego istnienia do 85 roku zawsze ten 1% przychodów przekazują na ochronę przyrody, nie? I jakby właśnie to jest też ta skala, o której mówiłeś, że oni w ten sposób, przez ten cały czas do 2017 roku przekazali już 78 milionów dolarów, więc okej, jakby wiesz, jakoś jest pokrytka, że tak powiem, więc to jest fajne, ale to też się mega klei, bo oni jakby od początku swój model biznesowy opierają na postulatach ruchu Degrowth, czyli właśnie ograniczania produkcji, konsumpcji i działaniach proekologicznych, więc w ogóle super.
Dużo. Dużo, <laughs> dokładnie.
No i też, ponieważ to jest marka jakby od początku zaangażowana, to nikogo nie dziwi, że ostatnio na ich metkach po wewnętrznej stronie pojawił się napis Vote the Asshole Out, no i tym asshole, którego mamy wyautować, tak!
Jest nasz ananas z początku odcinka, czyli Donald.
El Presidente, Donald Trump, no bo wiemy, że zbliżają się wybory i nie wszystkim ta reelekcja leży, potencjalna reelekcja, więc marka też postanowiła zabrać w tym głos, no i jakby to jest w ich przypadku mega wiarygodne, tak, bo oni są od początku zaangażonym brandem, więc to siedzi.
Także słuchajcie, mamy nadzieję, że ta porcja inspiracji była dla Was ciekawa. Mamy nadzieję, że już więcej się Donald Trump nie będzie pokazywał jako jeden z przykładów w naszym podcaście. Jeżeli jest Wam go mało, to na pewno przygotujemy też slajd, a może nawet i więcej troszeczkę.
Ale Donalda, jeśli jest mało?
Jeżeli jest Wam mało inspiracji z Donaldem lub <laughs> bez, to zapraszamy Was na naszego bloga agencji GoldenSubmarine, gdzie być może więcej niż jeden slajd opublikujemy w ramach tej naszego odcinka, ponieważ jest sporo przykładów, które po prostu muszą nacieszyć Wasze oczy.
Aha. I tak jeszcze podsumowując, bo nie musimy zbawiać świata i nawet nie podejrzewam, że nam się to uda, nam jako markom, marketerom i nie musimy zastępować rządów i ich nie będziemy zastępować rządów, ale róbmy dobre rzeczy i nie szkodźmy, nie szkódźmy? Nie szkodźmy? Nie psujmy tego świata bardziej. Za to trzymamy kciuki.
Uber, popieram to, co mówisz.
<laughs> Do usłyszenia!
<laughs> Do zobaczenia, cześć.
Mamy na to slajd.